Witajcie kochani. Dzisiaj chcieliśmy was, Wam pokazać nasz system pracy z odpadkami i mówimy tutaj głównie o odpadkach roślinnych, o odpadkach bio, których my nie wyrzucamy do jakiegoś pojemnika, a potem jakaś firma to zabiera, tylko wykorzystujemy to dla naszych przyszłych grządek. Jak to robimy i o tym, dlaczego warto też tak pracować, to właśnie będzie w tym nagraniu. Już wiele razy mówiliśmy o kompostowaniu w domu, czy to w bokashi, czy o wykorzystaniu odpadków kuchennych do grządki warstwowej typu lasagna. Jak, jak wygląda taka praca z wykorzystaniem odpadków warzywnych czy owocowych? O tym zaraz Wam powiem i pokażę, jak ja to robię konkretnie. I ktoś mógłby na przykład powiedzieć, że to jest jakieś zawracanie głowy, że po prostu na przykład można kupić w sklepie nawóz. No może i można to zrobić, ale my tego nie robimy. My staramy się wszystkie odpadki kuchenne wykorzystać. Najpierw jednak, zanim przejdziemy do odpadków, to zlejemy odsącze bokashi. Odsącze bokashi należy, jeżeli w takim wiaderku kompostujemy, to w zależności od temperatury raczej się robi to codziennie, zlewa się to odsącze. I tak jak na przykład my tutaj mamy szambo, to po prostu wylewam to odsącze, ponieważ go na razie nie potrzebuję, gdyż to jest nawóz w dużej mierze azotowy, a azotu dzisiaj rośliny, dzisiaj to znaczy zimą rośliny nie potrzebują, ponieważ, yy, ponieważ yy, nie pobudzamy ich teraz do wzrostu. Gdybyśmy zaczęli rozcieńczonym odsączem z bokashi podlewać rośliny na przykład w domu, no to byśmy pobudzili je do życia i do produkowania całej tej masy zielonej, a tego nie chcemy robić. Odsącze ma taki kwaśnawy.
Ale bardzo ładnie pachnie.
Ładnie pachnie, tak. Mhm.
No ładnie pachnie, taka kiszonka.
Ładnie. Tak.
Bardzo ładnie. Można napić się tego?
Nie wiem, wiesz co, te, tego może jakbyś, to jest bogactwo mikroorganizmów, więc myślę, żeby ci nie zaszkodziło. Dla roślin się to rozcieńcza i to w dosyć dużym rozcieńczeniu, bo taka mała filiżaneczka, taki kubeczek, Mm, jest przeznaczony na trzy konewki dziesięciolitrowe, więc to ma swoją moc. Zapraszam teraz do śmieci. To otworzymy później, dlatego że tutaj proces kompostowania zachodzi w warunkach beztlenowych i staramy się to otwierać jak najrzadziej, dopóki wiaderko się nie zapełni. A gdy ono się zapełni, to wtedy zamykamy je na tydzień czy na dwa tygodnie, w zależności od temperatury, i tam już nie zaglądamy. I dzisiaj wiem, że żeby optymalnie wykorzystać na przykład wszystkie odpadki w kompostowniku bokashi, musielibyśmy też mieć system takich kompostowników, na przykład pięć. Ale wiem, że niektórzy mają taki system. Co zatem mamy tutaj w śmieciach tak zwanych? To są odpadki po przeciśnięciu soku buraków po kiszeniu. I jak najbardziej resztki kiszonek możemy wykorzystywać, natomiast nie kompostujemy, nie wkładamy tam tego, co było w occie. Czyli jeżeli na przykład zostałyby grzybki w occie, bo ktoś ich nie zjadł, albo cukinia, sałatka cukiniowa, to tego nie wkładamy do kompostu, ani do bokashi, ani do grządki lazaniowej, ani do kompostownika. Tu akurat, jeżeli chodzi o te odpadki z wyciskarki, to one są bardzo fajne, ponieważ one już są rozdrobnione, a im to jest bardziej rozdrobnione, tym lepiej, więc jak najbardziej można to włożyć do kompostownika. I ja, to było robione dzisiaj, ale ja mam kilka takich pojemników, do których wkładam różnego rodzaju odpadki kuchenne. Kompostujemy. Najlepiej jest kompostować resztki po warzywach, po owocach. Uważa się, że cytrusów w nadmiernej ilości nie powinno się kompostować. To, czego nie kompostujemy, to czosnku. Ja tutaj zrobiłam wczoraj taki wyciąg do podlewania doniczek, ponieważ jest dosyć dużo ziemiórek i tutaj jest czosnek oraz jeszcze kwiatki złocienia maruny. Z tego względu, że czosnek ma takie działanie antybakteryjne, to mógłby też zaszkodzić, e, zaszkodzić e, tym mikroorganizmom, które są w kompostowniku, więc ja czosnku ani cebuli nie kompostuję, czyli temu podziękujemy. To jest jedna z niewielu rzeczy, która trafi na zewnątrz do pojemnika bio. Mam osobne wiadereczko, w którym tak zwane bieżące odpadki e, zbieram i mm, staram się zawsze je właśnie w taki sposób rozdrobnić, zwłaszcza jeżeli to są e, części warzyw surowych.
To jest pokrojone i ta wielkość jest akceptowalna. Natomiast tutaj mamy też resztki włoszczyzny oraz cukinii i te kawałki są zbyt duże. Czy teraz kompostować cukinię i czy nie będzie tak, że za jakiś czas będą na grządkach e, siewki cukinii? Jeżeli chodzi o cukinię, czyli jeżeli chodzi o wnętrze dyni, to ja mielę to w maszynce do mięsa i wtedy wszystkie te nasiona, te pestki, które mogłyby za jakiś czas powyrastać jako rośliny w niekontrolowanych miejscach, no to po prostu się to nie uda, bo pestki są zmiażdżone. Zawsze tak robię z pestkami po, z pestkami dyni, czy z jakimiś takimi większymi pestkami. Natomiast jeżeli chodzi o cukinię, to ona ma tutaj takie bardzo delikatne te nasiona i jeżeli przejdzie przez cały proces kompostowania w tym środowisku kwaśnym bokashi, to z tej cukinii, z jej nasionek nic nie wyrośnie. W osobnym wiaderku mam fusy kawy i one też się bardzo dobrze przechowują, ale muszą być bardzo dobrze wysuszone. Dlatego zanim ta kawa przeparzona trafi do wiaderka, to najpierw suszę ją na kaloryferze i dopiero wtedy, kiedy jest sucha, a ona wtedy zmienia kolor, zresztą to jest też i widoczne, i wyczuwalne, że jest sucha, wtedy trafia do wiaderka i na pewno nie skiśnie, nie spleśnieje. No i osobne wiaderko mam na skorupki jaj, które też najpierw przed użyciem jajka myjemy, poty, potem w różny sposób się je wykorzystuje, następnie te wszystkie skorupki są suszone i dopiero jak wyschną też na kaloryferze, to są rozdrabniane tak wstępnie i trafiają do tego pojemnika i te pojemniki są zamknięte, podobnie jak pojemnik z wysuszoną kawą. Teraz tak, jeżeli mamy takie odpadki tak zwane problematyczne, co to znaczy problematyczne dla nas? Tutaj mam odpadki, mm, bo wczoraj obrabiałam pory. To są pory, które przywieźliśmy z Wrocławia. Musieliśmy je wykopać, no bo nie będziemy jeździć tam już tak często. Więc wykopaliśmy je, ja je oczyściłam i zamroziłam w kawałkach na sypko. Natomiast niestety podczas oczyszczania tych porów zaczęły wychodzić ślimaki i sześć ślimaków przynajmniej tutaj w tych porach siedziało. W naszym nowym ogródku nie ma y, ślimaków. Dlatego nie chciałabym po prostu zasiedlić tej nowej ziemi ślimakami. Dlatego też zastanawiałam się, co z tym zrobić. Czy to zmielić, ale nie da się tego zmielić, dlatego że tu jest zbyt dużo ziemi w tym. Podobna sytuacja będzie za chwilę z burakami, które stamtąd przywieźliśmy, oraz y, z selerami. Tam też mogą być albo małe ślimaki, bo tutaj były malutkie ślimaki, albo mogą być ich jaja. Dlatego wymyśliłam, że właśnie te obierki takie, czy resztki takie problematyczne zagotuję. I co by tam nie było, to to po prostu tego gotowania czy wkładania do gorącej wody nie przetrwa. Ojej, mam garnek, w którym jest troszeczkę gorącej wody, więc teraz to, co tutaj mam, te obierki, resztki z ziemią porów, przełożę do tego garnka i po prostu postawię to na, na tak zwanym gazie. Przeznaczyłam do takiego oczyszczania mm, odpadków kuchennych stary garnek, którego już w zasadzie nie wykorzystuję. Kiedyś ten garnek służył babci.
Do bigosu.
Tak, służył babci do bigosu, do y, powideł. Potem do gotowania większej ilości jakichś tam zup. Pamiętam, że też to był garnek, w którym się pasteryzowało. Natomiast ja w tym garnku później gotowałam kompot z suszu i barszcz w dużych ilościach, ale teraz już takich ilości nie gotuję. Naraz przynajmniej. Można to zaparzyć bez utraty jakiejś zdolności do kompostowania, dlatego że przecież kompostujemy także resztki po gotowanych warzywach. I zaraz to zaleję gorącą wodą, jeszcze żeby było więcej wody, postawię to na ogniu, a potem kiedy ostygnie, to wtedy to potnę na mniejsze kawałki i włożę do kompostownika, o ile się jeszcze zmieści. A jeżeli nie, to kochanie, zrobisz mi
Jutro będziemy robić kompostownik.
tymczasowy kompostownik, w którym będziemy na razie przechowywać tylko odpadki kuchenne, bo jest zimno, więc bezpiecznie mogą leżeć na dworze, ale te odpadki będą musiały być przesypywane ziemią, więc będziemy musieli jeszcze ukopać troszeczkę ziemi albo skądś, nie wiem, może z jakiegoś pola. Dobrze, wracamy teraz tu. No i teraz jest z tym, kochani, trochę pracy.
Ale czego nie robi się dla roślin? Im te kawałki będą mniejsze, tym będzie szybciej ten proces kompostowania zachodził. No i tak jak mówiłam, cukinię przekompostuję w bokashi ze względu właśnie na nasiona. Można systematycznie, codziennie, gdy są jakieś odpadki kuchenne, po prostu je rozdrabniać. Można to rozdrabniać w jakimś urządzeniu, chociażby we wspomnianej maszynce do mięsa. Tylko że wtedy trzeba pamiętać o tym, że tak mocno rozdrobnione odpadki, zmielone, a nie pocięte, tylko zmielone, będą dosyć mokre, nawet jeżeli wcześniej wsad był suchy. I wtedy trzeba to na sitku odsączyć i codziennie pamiętać o odlewaniu odsącza z bokashi. Tu są jakieś, widzę, kopry. To też jeszcze wymaga rozdrobnienia. I tu jest potem włoszczyzna. O, to jest twarde. Tak więc nic się nie marnuje, wszystko może być wykorzystane i powinno być wykorzystywane. A nasze doświadczenia właśnie z mikroorganizmami pokazały, że tam, gdzie są stosowane mikroorganizmy, tam wszystko pięknie rośnie, gleba jest żyzna, zdrowa. I tu nie wcale nie mówimy o takich mikroorganizmach kupnych, których, którymi coś podlewamy, tylko o mikroorganizmach, które właśnie czy powstają w procesie kompostowania, czy namnażają się.
To mówisz, że ten czosnek do pojemnika bio mam wyrzucić?
Tak.
A skąd weźmiesz pojemnik?
Aha, właśnie, bo my nawet nie mamy pojemnika bio. Hm. To wiesz, może... No nie wiem, może gdzieś się go wkopie w ziemię. Byleby nie był w kompostowniku w bokashi albo na grządce. A to akurat są odpadki, które twoja mama, Wiesia, dla nas e, uszykowała. Podobnie jak też zbiera dla nas skorupki jaj. Moja mama też zbiera skorupki jaj. Ok, możemy teraz przejść do bokashi. Otwieramy. Można tutaj wyjątkowo zajrzeć. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Tu jest właśnie pomielona dynia, głównie, ale i inne odpadki też są. Bardzo ładny kolor, zapach też. To jest bardzo drobne, bardzo drobno pomielone.
I poprzednia warstwa, ponieważ tu są dwie warstwy, tu są dwa wiadra odpadków, takie duże, białe. Każda z tych warstw jest przesypana starterem bokashi. I teraz buraki. A już miałam nadzieję, że chociaż jedno bokashi będzie w kolorze nieczerwonym. Od buraków natychmiast zrobi się odsącze czerwone i wcześniejsze odpadki. Tutaj można też wrzucać fusy herbaty. O. I jeszcze nie wypełnimy dzisiaj wiaderka. Zawsze to ubijamy i przesypujemy starterem bokashi. Dwie garście. To bardzo ładnie pachnie. Bardzo lubię zapach starteru bokashi.
Mhm.
To można zrobić samemu taką mieszankę, ale my akurat dostaliśmy taką. I szybciutko zamykamy. No i staramy się to otwierać na jak najkrócej, aż się to wiaderko wypełni. Wbrew pozorom do takiego wiaderka wchodzi bardzo dużo wsadu. Jeżeli ten wsad jest rozdrobniony, to możemy tutaj nawet zmieścić pięć, sześć takich dużych wiader. Dlatego, że raz masa, która jest rozdrobniona, zajmuje o wiele mniej miejsca, a po drugie w tym procesie kompostowania znacząco pomniejsza swoją objętość. I tak to wygląda. Cieszę się, że mamy te wiaderka, które gdzieś tam zdobywamy w różnych sklepach czy w jakichś barach. To bardzo ułatwia kompostowanie, zwłaszcza zimą. Zimą można te wszystkie odpadki kuchenne przechowywać, jeżeli ktoś chociaż ma balkon albo na przykład zimną piwnicę, bo jeżeli mieszka w bloku i ma tylko ciepłą kuchnię, no to jest to już troszeczkę problematyczne. Ale niektórzy z kolei mrożą odpadki kuchenne albo przechowują je w lodówce, a potem, gdy się uzbiera ich jakaś sensowna ilość, to je rozdrabniają, kompostują czy zakopują wtedy bezpośrednio w grządce. Więc u nas się nic nie marnuje, bo Gdy mamy warzywa i owoce, no to je wykorzystamy, robiąc jakieś potrawy, a to, co pozostanie, to jak widzicie, podlega wstępnej segregacji na różnego typu odpadki e, bio, a potem wędruje albo do kompostu, jako któraś z warstw, albo do grządki lazaniowej, jako któraś z warstw, albo do kompostownika bokashi. A potem z czasem robi się z tego przepiękna, wspaniała gleba. Więc jeżeli wyrzucacie odpadki kuchenne, warzywne czy, e, czy owocowe, to zastanówcie się, może warto jest zrobić taki własny nawóz i nie wydawać pieniędzy na nawożenie, a rośliny na pewno się odwdzięczą.
Pani, jeśli lubicie nasze nagrania, możecie udzielić nam wsparcia. Jesteśmy w programie wspierania artystów i twórców na YouTubie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest kliknięcie przycisku WESPRZYJ lub Wsparcie. Wtedy zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie w filmie informujemy o tym, na co to wsparcie przeznaczymy oraz jakie są możliwości wspierania. Drugi sposób to jest postawienie nam wirtualnej kawy. Bardzo dziękujemy Wam za Wasze wsparcie i za to, że z nami jesteście.